Siemanko, z tej strony Koli, a to kolejny odcinek serii Szalony Duel of Champions. Jak widzicie, w chuj spadłem, <laughs> przegrywałem w chuj dużo meczy, w chuj dużo się denerwowałem i wszystkiego w chuj, nie było. Rage quit, wszystko. Miałem 700 elo, spadłem do 590. No spoko. Ale byście widzieli, jak próbowałem coś nagrać, ale cały czas przegrywałem, to... A nie będę cały czas poradek wrzucał, nie? Dość chyba miałem 3 mecze już przygotowane. Na początku szło ładnie, potem mi wykurwił z dwóch kuli ognia, padłem. Znaczy tam karty mi pospadały, nie? Na cmentarz. Potem wystawił jakieś tam pało, coś do pało podobne i zaczął mnie atakować i zginąłem, nie? Po prostu. Albo z OTK też grałem talią. To jest taka twierdza bardziej, znaczy to jest twierdza, która tego. Jak to powiedzieć teraz? Skupia się... Może dostawać DMG, nie? Ale jak wystawi takiego ogra, który ma podwójny atak, dopakuje go do 10, dwa razy mnie pyknie i koniec, nie? Tak działa OTK, jakbyście nie wiedzieli. Łucznik? Na razie nie. Asasina myślę, że wystawię. Tu mi za dwa ciepnie teraz? Mam nadzieję, że chociaż to wygramy. Elo podobne jest. Teraz mi tego nie zabije, na szczęście. A ja mu go teraz zabiję. Nie, nie zabiję. <laughs> To fiolka poleci, przyblokuję mu tą kartę i coś wykombinujemy najwyżej. Dobra, to fioleczka. Blokujemy tego. Wystawiamy tego. Za dwójeczkę, za czwóreczkę. I dziękuję i twoja tura. Myślę, że on mi nie zginie w tej turze przynajmniej. Ja zacznę chyba już fiolki jechać. I potem najwyżej dobiję do tych pięciu tych fiolek, pięści czy tam sześciu. A tak na razie fiolki, żebyśmy mieli dostęp do kuli ognia, nie? Bo kula ognia jest przekozacka. Jak dla mnie. Dobra, co dostaliśmy na rękę? Nic fajnego zbytnio. Najpierw mu tego zniszczę, bo będzie mnie denerwował. Potem tego piźniemy. Jak mówiłem, fiolki ładujemy. Wystawimy sobie tutaj czarta. Znowu za 4 mu ładujemy i oddamy mu turę. No, gra się zapowiada fajnie. Ale teraz będziemy mieli jeszcze kulę ognia, więc jeszcze lepiej.
Atak wręcz. Dobiję mi jakąś kartę. Myślę, że tego na początek zniszczę. Tym ucieknę i tu walnę kulę ognia po prostu. No, myślę, że tak będzie ok. Kula ognia. To ucieknę tutaj. Tu walniemy kulę. I trochę znowu zdziabałem, bo teraz on mi go dobije. A mogłem tego uniknąć. Ale cóż, na błędach się uczymy. Jak to się chyba tak mówi, albo inaczej, nie pamiętam. <laughs> Jeszcze jedna kula ognia jest jakby co przygotowana. Oj, przepraszam. Odbiłem się lekciutko. Znowu. Jakby teraz doszedł tego. Miesiąc tańczących płomieni? Nie, bym go nie skończył, bo bym musiał mieć 9 tego. Surowców, a mam tylko 6. Teraz będę miał 7. Chyba że jakieś karty spadną, nie. Walimy kulę ognia po prostu. Żeby go najszybciej skopać. Trójeczka. Piąteczka. <laughs> Nie czuję, jak rymuję. I spoczko, jedziemy dalej. Dobiera karty, cały czas 8 kart na ręce mam, przeciwnik. Za wszelką cenę chce mi chyba zabić sukuba, nie? Z tego co widzę. Już przegrał. Bo nie ma surowców, tylko pyknę mu i koniec. No nawet jakby coś tutaj wystawił, to po prostu walnę, dam mu tego, szeroki atak, trzech ciepnie i ten za dwójkę. A się... Nie, jeszcze nie to dodałem, lol, dobra. Już nie będę go męczył. To było na tyle w tym odcinku, dzięki za uwagę. Myślę, że tam 5-minutowy odcinek będzie ok. Albo dobra, jedziemy jeszcze jedną. Dzisiaj macie podwójny odcinek. <laughs> Za to chcę się odwdzięczyć się tym, za to lajkami. <laughs> Dobra. Startowa ręka słaba, bardzo słaba. Wylosowało lepszą o dziwo. Piąsteczka, stworek, jedziemy. No właśnie, to jest, można robić nią OTK, nie? Ale on chyba nie robi. On jest zwykłym. Zwykłym gunywem. Dwójeczka za dwójeczkę i oddajemy turę. Już pało mamy, spoko. Dobra, trójeczka to ładujemy w piąsteczkę jeszcze jedną. Wybuch. Dwa. Oddajemy turę.
Jeszcze ten syf, to pało zniszczę po prostu. Pało, pałą, pałą. Zniszczę to pałą. <laughs> Albo to. Nie, myślę, że to przyblokuję po prostu tutaj. A pało najwyżej w drugiej turze poleci. Znaczy w następnej. Jak on ma swobodny atak, więc spoczko. Znaczy nie dla mnie spoko, tylko dla niego, że mógł mi go zabić. Jakbym pomyślał, to bym mógł go zabić, nie go. 3-6 bym musiał mieć, nie. Nie wypali to. On dostaje szał w 1, dobra. Szał jedynka to tam nic mi za bardzo nie zrobi. 5 obrażeń będą mieli. No to wystawię chyba pało. Zabiję go. I dopompowałem kartę niechcący, nie? A to zwiększył sobie fiolkę. 2 punktami jazda. <laughs> A mogę sobie zwiększyć to, jak coś, to bym mu go po prostu zrzucił na rękę. Z powrotem. Ale nie pomyślałem. Ja najpierw robię, potem myślę, nie? Za dwójeczkę już we mnie poszło. 6 punktów teraz będziemy mieli surowców. Dobiera karty, spoczka dobierz. O, jak fajne palenie. Co to jest? Dobierz kartę lub jeśli wrogowi bohater ma więcej punktów zdrowia niż ty, zadaje mu 3 punkty obrażeń. Aha. Czy takie? Misz masz. Bardziej. Dobra, wysypujemy się z kart, zwiększymy sobie na razie sztandar. I teraz dwie fiolki będziemy jechać. Chyba że jeszcze jeden punkt podbije piąstki. Ale myślę, że to nie ma sensu za bardzo. O, właśnie tą kartą może zrobić OTK, nie? Bo podwójny atak on ma. Skurwi bąk. A ja tylko zrobię myk taki, że mu cofnę ją na rękę po prostu, nie? Myślę, że to będzie ok. Jeszcze Lilima będę miał z powrotem. Nowonarodzony. <laughs> Sztandar, piąstka. Na razie poleci fiolka, bo nie mamy żadnych kart fajnych na ręce stworów. Żadnych droższych, ani tańszych, ani nic. Znaczy na tyle droższych, żebym potrzebował szóstej piąstki, nie? Na razie nie potrzebuję więcej, nie dodaję. Bo myślę, że to nie ma sensu. Dobije mi Lilima, Sukuba. <laughs> Mylą mi się te stworki, nie? Znaczy, stworki, karty. Czekajcie, zauczę.
No ale musiałem się napić. Ale już jestem z powrotem. Teraz kula ognia by doszła, nie? By było fajnie. Ale i tak walnę to palenie, żeby go dobić po prostu. Jep, jep. LOL? Co to jest za gówno? Ale zjebałem, nie? Znowu. Motherfucker. No, dobieramy kartę. Cerber. Chyba. Chart. Cerber. To jest Cerber. No. <laughs> Pomyliło mi się. On to przeżyje raczej. Chyba ja. Chyba tak. Polska język, trudny język. On ma podwójny atak, czyli dostanę znowu za 2 na ryj. Za 4. Bo dobiję mi... Już palcem pokazuję. Tym może mi go dobić i tym podwójny atak, czyli za 4. Tym, tego mi chyba nie zabije, tego też nie. Więc spoczko. Ja po prostu potem chyba Lilima przerzucę tutaj i zaatakuję tego. Bo ten podwójny atak może być denerwujący później. Chyba że jeszcze jakieś karty ma do pompowania. Te sprawy, wiecie, o co chodzi. Będę miał już 7 punktów, jak teraz coś zrobię. No to akurat chyba. A się wysypuje. Jak mówiłem, podwójny atak. <laughs> Dobra. To jak mówiłem, przestawiam go tutaj. Zabiję mu ten podwójny atak. Myślę, że tego wprowadzę tutaj. Tutaj szeroki atak to mu piznę. On ma gdzieś tutaj jakiś swobodny atak tutaj ma. No to go na razie nie wystawiam chyba. Dobiorę sobie kartę. I z powrotem tego przerzucę tutaj. Żeby tam bronił się dzielnie. No mi teraz tego zniszczy, to mogłem tego przesunąć sobie na dół. A na dół też by mi go zniszczył, u góry też. W ogóle on mi teraz może za 3 w paszczę wjechać, nie? Znowu. A mogę mu dać strach. Znaczy ten. Ale nie pamiętam, jak ta karta się nazywa. Nie wiem, co on chce wykombinować teraz za bardzo. Aha, taki cwancyk. A no ja, on ma za swobodny atak. Kurczę. Może jakaś kula ognia, te sprawy? Halo? Nie? Jest. <laughs> Myślę, że tutaj poleci karta.
Tę kartę mu zniszczę, tutaj przestawię tego. Cerbera wystawię. I tak mi go zniszczy. Ale co tam? <laughs> No, doszła kula ognia. Tylko to, szkoda, że tak późno, to bym tyle nie stracił tego wszystkiego. A ten jest szał. Szał macicy. Tak zwany. <laughs> Ile to już jest nagrane? Nawet nie wiem. Oby nie za długo. Znowu jakiś strzałem, chuj. What the fuck? Wytyfy, o chuj chodzi. No, przyblokuję tego. I tak mi go ściągnie na praktycznie dwa hity. Tutaj sobie wystawię tego. I tutaj sobie wystawię tego. Nie ma tak nazywać stwory, nie po jak się nazywają, tylko takie wiecie. Tego, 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 tego <laughs> i ten, i tamtego. Piźnie mi tutaj. Chyba. Aby tutaj walnął i tutaj, to bym mógł mi zaatakować. O ty kurwa. Coraz bardziej odechciewa mi się grać w tą grę. Serio. A zaraz zabranię mu wysyłać w ogóle kart, nie? Dzięki tej karcie. Chyba że mi wyskoczy jakaś dosyć w porządku karta, którą będę mógł zaatakować jakąś. Fajnie. Co dodaję? No polubię, zobaczymy. Aha, regeneracja 1. Co wykombinuję tutaj? Sfer? Jeszcze mi pozniszcza karty, nie. Jest chamstwo w państwie już. Dobra, to za trójkę dostał. Pierwsze 3 punkty w pysk. Wystawimy sobie tutaj tego. I znowu, tak mówię. Stworzenie może wystawić, bo stworzenia ma przejebane. Troszeczkę. Co to mogę zwiększyć jeszcze? Ta fiolka poleci. Nie można żadnych stworów wystawiać, więc jest spoko. Ale może mnie magią dopierdolić trochę, nie? To też by była Lipton. Było Lipton. <laughs> Nie wiem, jak się odmienia już. Uwaga, łyk. Zauczyłem. No to co mówiłem zrobię. Znaczy w tamtej turze by lepiej mu wyszło chyba. W tej albo w tamtej albo poprzedniej. Bo mnie tutaj walnął, by mi ściągnął te 3 karty.
O chuj. Co on tutaj powystawiał, co za głupi cwel. Nie, dobra, to już jest raczej przegrane. Żadne palenie, nic nie doszło. Dobra, nie, to nie ma sensu. Nie ma sensu, on teraz będzie miał cały czas tą samą kartę i tylko 6 będę mógł ładować sobie w, jak to się nazywa, punktów, nie? Dobra, dzięki wam za uwagę. Zapraszam was do lajkowania, komentowania, subskrypcji mojego kanału i na czekanie na więcej, nie? To więc na razie, cześć. Trzymajcie się.